Dame la plata, plata.
Cholera!
Obywatelu!
Cash, cash, cash. Get money, get money. Bam, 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 she wanna flick for the gram. Toda esa puta sabe who I am, so she wanna take this bitch on cam. Like, pull up. She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Full on some better, I pull up. Papi te paga los biles, nada más que quiero ese culo. Prefiere el sexo conmigo que yo te lo meto bien duro. I bought a Benz straight from the trap.
Twardy.
I don't like paying no taxes. I don't need friends, solo una mami, papi te enseño racks. Me and my bitch, we got a bitch, yeah, we treat her like a pet.
Gleba!
She keep it G, she keep it tranqui, but she be down with the set. Ay, me and my bitch, we got a bitch, yeah, we treat her like a pet. Ay, EBK if you all in the way, you in the field with a vet.
Ała.
Ay, bam, bam, she wanna flip for the gram. Toda esa puta sabe who I am, so she wanna take this bitch on cam. Like, she wanna swallow this pull up.
Podaj się, już! Już ci porozmawiam.
Soon as I bust it, roll up. Full on some better, I pull up.
Ręce, ręce, ręce!
Będę strzelał!
Dostał, dostał w łeb, dostał w łeb.
Łapy, łapy, dobra, skuwaj go, skuwaj go.
Cześć, witajcie, jestem Eryk i to kolejny odcinek na kanale z GTA 5 w cieniu mafii z sezonu drugiego. Niestety nie mogę wam powiedzieć z jakichś powodów. <clears throat> Zostawcie subskrypcję, lajka, dołączcie do ekipy nagrywkowej F, link w opisie, bez przedłużania. A teraz zapraszam do oglądania. Ła.
Witaj.
Ty, witaj, jak tam się spało?
Budzimy się.
Budzimy się już! W tej chwili.
Budzimy się.
Dziadek. Dziadek, idź go przeszukaj.
Wstawaj. Dobra, już, już.
Albo ja go przeszukam.
Dobra, przeszukaj, to ja go ubezpieczę.
Dobra, obywatelu, ręce na ścianę.
Czekaj, to ja będę ubezpieczał.
Ja tasera biorę.
Już. Lewa, prawa. A co to za brońka w kieszonce?
Jaka Weronika, co ty gadasz?
Jaka brońka? No tutaj w kieszonce jest. A poza tym, dlaczego strzelałeś ze snajperki?
Ja bierz tą broń, a nie.
Nie mogę.
Dobra, biorę i idziemy. Chodźcie, chodź. Już na salę przesłuchań idziemy. Idziesz powolutku.
A to co to za jakiś dziadzia?
Szybko.
Idziesz!
Dziadzia, on jest bardziej
Ja ci zaraz dam dziadzia.
Idziesz!
wysportowany od ciebie. Zostaw dziadzie.
O! Ja ci... O!
Dawaj.
Dobra, idziesz.
Ła.
Prowadź go, Jack.
Ale życiem, szybko.
Zamknij mordę.
Zacznij.
Żebyś ty zaraz nie zamknął. Na zawsze.
To było suche jak stopy twojej babci.
Odczep się od mojej żony!
No, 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 zaraz dostaniesz.
Proszę.
Panowie, ubezpieczajcie mnie, bo jest groźny.
Ubezpieczam.
Ja tu będę stał przy drzwiach.
Pałkę. Żeby mu krzywdy nie zrobić.
A więc, co robiłeś z tą snajperką?
Co się tak lampisz? Stanął ci? Gówno!
Co? Robiłeś... Proszę pokazać pozwolenie. Ej!
Nic ci nie pokażę. Oła!
Zamknij się!
Nic ci nie pokażę.
Dobra, panowie, widzę, że on nie jest chyba skłonny do rozmów.
Chyba tak.
To co robimy?
Ale próbuj jeszcze go trzepać. O!
Co?
No.
Uwaga! Taser! Taser!
Dobra.
Zostaw! Napad na funkcjonariusza FIB-u! Zdajesz sobie sprawę z tego, co zrobiłeś? Napadłeś na funkcjonariusza FIB-u! Zostaw go! Taser!
Co tu się dzieje? Co tu się stało?
Dziadzia!
Czemu ty leżysz?
Atakują mnie!
O, ty gnoju.
Atakuje mnie!
Młodzieńcu. O!
Zostaw dziadzia!
O! O! O!
Zostaw go!
O! O! Ja ci zaraz dam.
Normalny jesteś?
O!
Dobrze, powiem wam wszystko, powiem wam wszystko.
Susie.
Słyszysz, co do ciebie mówię?
Powiem wam wszystko.
Gadaj.
Już!
Dobrze, powiem wam wszystko. Wiesz, co ci powiem?
No, co mi powiesz?
A co tam leży na dole?
Twoja godność.
Gówno leży, powiedz, skąd masz pozwolenie.
A, to twoja godność, frajerze!
Zobacz go!
Dziadzia, jak pilnujesz?
Chodź tu! Kto to?
Dziadzia dostał pałą.
Taser, taser. Dobra, leży.
Ani razu nie jadłem gówniarza w tym więzieniu.
Już, mamy go, skuwaj go, skuwaj go, skuwaj go.
O. Dobra, widzowie, jak widzieliście, jesteśmy już 2,5 miesiąca później. Dostaliśmy jakieś gówno.
Chodźcie, panowie.
Ojej.
Witaj.
Dzień dobry, obywatelu. Dzisiaj będziesz transportowany do więzienia oraz do sądu.
Siema, staruchu.
Zostaw!
Zostaw go.
Starca.
Będziesz...
Jesteś skuty.
Zostaw go!
Dobra.
O!
Dobra.
Pobiłeś sobie.
Skujcie go.
Ja ci nazywam starca. Ten stary ma wiek i bardziej wytrzymały.
Już idziesz.
Dobrze.
Będziesz miał odtrącone z pensji, Luis.
Chować, chować.
Za pobicie.
Idziesz.
Umiesz skakać, to skacz.
Właśnie. Dobra, panowie, wyjmujcie broń długą.
Nie wywal się tylko.
Ja będę miał pałkę, jak coś.
Nie. Bez broni długiej.
Żeby ci dziadzia nie walnęł tylko kręgosłup, jak tak przeskakujesz.
Zamknij się.
I zaraz dam, ty
Zamknij mordę.
Bez broni długiej.
gnoju, ty. O. Ja więcej żyję niż ty,
O.
Idź do tego transport.
Stary dziad!
Zostaw go.
Bez broni długiej!
Zostaw go. Już.
Pistolet.
Wsiadasz.
Widzowie, biorą nas chyba na
Do tyłu.
Szybciej!
rozprawę. Nie wiem, gdzie nas
Do tyłu.
Dobra, tam z nim.
biorą i po co.
Ja wsiadam z nim.
No dobra, to ja też.
Dziadzia, chodź do przodu.
Dziadzia, idź tam do przodu.
No, dziadzia do przodu.
A ty co?
Czekaj. No, muszę na boki już wchodzić.
Dobra, widzowie. Jedziemy konwojem. Sobie. Ach, jaki dostaniemy wyrok? Tego dowiemy się zaraz. A widzimy się już, jak będziemy dojeżdżać na rozprawę. Ach, ile lat mi grozi? Wielcy panowie.
No.
Słodko.
70 lat.
Za dużo!
Coś dupę tym autem.
Dobra, panowie, osłaniajcie mnie. Ja wychodzę z nim.
Ja nigdzie nie wychodzę.
Wychodź.
Ja tu zostaję.
Wychodzisz.
Ja tu zostaję.
Me wyciąga go, wyciągam cię.
Bo ci siłą wyjmiemy.
Dobra, no.
Już. Idziesz.
Dziadzia, dobra.
Okej, no.
Bo ci się oddam przyciągnę. Jeszcze suro, bo ty nie.
Wstawaj, bo ci rozrusznik serca padnie.
Już. Idziesz.
Przyjeby.
Mordo, pacanie.
Co ty powiedziałeś?
Ała. Dobra, no już się uspokójcie.
No ale z życiem, kolego.
Jak wy mnie tam katowaliście przez 2 miesiące.
Życiem, życiem.
I bardzo dobrze ci tak. Będziesz miał pamiątki po nas.
Jak ty to kozaczysz, kurde.
Już. A więc idź.
Chodź tu.
Idziesz osadzony.
Chodź.
Już idę.
Bardzo dobrze ci tak.
7
Raz, raz, ruszaj się szybciej.
Dobra, panowie, ja będę trochę przed wami, ja będę przed wami.
jeszcze wyjdę,
Suń dupę tą babą.
jeszcze się zobaczymy.
Ej, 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 nie tak szybko, nie tak szybko, kolego. Już.
Jeszcze się zobaczymy, panowie.
To siedzisz na tej ławce, nie patrz się.
Na pewno, na pewno. Już ci coś powiedzieliśmy, nie masz prawa głosu.
Tutaj do tyłu ze mną, kolego. Kolego.
Jeszcze się na was zemszczę.
Ze mną do tyłu.
Dobra, idź tam z nim do tyłu.
Mhm.
Jeszcze się na was zemszczę, lamusy.
Boimy się.
No, zobaczymy.
Chodź.
Wszyscy umrzecie. Z mojej ręki albo moich ludzi.
No, ludzi. Gówna chyba.
Nie jestem pewien, że Yoshi to was zabija.
Jaki Yoshito?
Yoshi Yety?
Stary złamasie.
Taki youtuber z Polski?
Yoshi to Majo.
No, to ten krecior.
No ten krecior youtuber z Polski.
Kurde, to gówno nie wyrabia.
Jakimś Gejlonem nutę nagrywał. Ominę mnie Sylwester Uredziaka. Dobra, widzowie, widzimy się już w więzieniu. No i co, panowie?
Dawaj.
Czyli resztę życia skończę w więzieniu?
A jak?
No a jak?
Co ty myślałeś?
Jeszcze wyjdę w wieku 87 lat.
Tak.
No na pewno, ty kozaczku. Co ty tak kozaczyłeś do nas? Może byś mniej dostał.
Na pewno bym dostał mniej.
No na pewno.
Taki jak ty, to ja zjadam na śniadanie. Zobaczku.
Ja idę wam otworzyć.
No zaraz dostaniesz z tasera strzał.
Ty fasolkę wpierdalałeś na śniadanie.
Na śniadanie jakąś fasolę mi daliście.
No i widzisz. Najadłeś się, najadłeś.
60, 61, 62, 63, 64. Dobra, starczy już tego pompowania. Ale widzowie, ciężko. 4 lata później. Totalnie się wygląd naszej postaci zmienił. Lecz tak wyglądamy, łysi jesteśmy. Twarz też się trochę zmieniła. A tam co jakiś strażnik. Biega sobie.
Dame la plata, plata. Cash, cash, cash.
A ty co tutaj szukasz?
O.
Mordę chcesz?
A ty szukasz tego? Świeżak?
A ty szukasz w pierdolu?
O, ty, ja ci zaraz dam. No dawaj, dawaj, taki cwany byłeś.
Panowie, spokój. Spokój, mówię. Bo was po...
Wracaj tu!
Spokój.
A, ty gnoj.
O!
Co ty żeś narobił? Przyszedłem ci ogarnąć widzenie, bo przyszedł ktoś do ciebie, a ty takie rzeczy odwalasz?
Ha, tfu!
Chcesz zaraz mieć po widzeniu?
O ty śmieciu!
Zamknij mordę.
Już go przeprosisz.
Raz, raz, piesku, do nogi, raz!
I, ale ty też się ogarnij. Przeproś go. No, chodź.
Ha, tfu!
Ty, chłopaku.
Tfu ci do mordy.
O, to no do widzenia. Spokój.
No. Ty się uspokój, dziadzia. Zaraz ci żyłka pęknie.
Żyłka pęknie.
Spójrz w lustro.
A ty spójrz na to, co trzymam w ręce. Chcesz mieć to zaraz w odbicie?
No jakoś <laughs> przypomniałam.
Wystrzelam cały magazynek. Panie, po tym twoim już odbyt masz taki rozdarty. Po twoim czteroletnim pobycie.
A twój już jest. Jak podnosiłeś mydło w łazience więziennej.
No, pewnie tak. Spokój. Tu się musisz przecisnąć jakoś. Jesteś grubszy. Jesteś grubszy.
A to co to za lamus? Wypadł mi stąd.
Nie
No sobie.
Spokój.
bij go, nie bij go, uspokój się.
Co to jest za lamus?
O!
Uspokój się, Shiro.
Spokój, będę strzelał. Będzie po widzeniu zaraz.
Shiro, uspokój się.
Wywalaj, odsuń się stąd.
Shiro, opanuj się, Shiro.
Wywalaj.
Shiro.
No. Shiro, skąd to nie znasz moje imię? Lamus.
Chodź, chodź, chodź na chwilę, chodź. Mówi ci coś imię Kenji?
Spójrz w lustro. Kenji nie żyje od paru, no, pewnie jakichś 3 lat.
Kenji. Ta, nie żyje. A co gdybym ci powiedział, że to jestem ja?
Ale mam... Co byś chciał?
I gdzie ty uciekasz? To jestem ja.
To jesteś ty?
Nie kojarzysz po głosie?
Pewnie. Może tak. A, morda tak samo brzydka.
Ochroniarz, chodź tu. Bo on jest jakiś dziwny. Dobra, Shiro, przestań.
Jeszcze raz do mnie wycelujesz z broni, to ci to wyrwę i ci zabiję.
Chciałbym ci powiedzieć.
Ludziu, żyłka.
Zostawisz go?
Co byś mi chciał powiedzieć? No co?
Że wychodzisz z więzienia.
Kiedy?
Dzisiaj.
Teraz? To chodźmy.
Teraz. A kojarzysz twojego szefa, Yoshito?
No tak, no kojarzę, oczywiście.
No i ja miałem z nim związek.
Pierwsze co zrobię, to go zabiję. Bo mnie nie wyciągnął.
Tylko że on już nie żyje od roku.
I dobrze mu tak.
Ale ja się wyciągnąłem. Dorobiłem się już. Będziesz eskortowany do mojego domu.
Ach.
O
Masz jakiś pistolet?
Tędy chodźcie.
A ty tylko o jednym znowu.
Tędy chodźcie.
Idziemy.
Dawno nikogo nie zabijałem.
Shiro. To zaraz się zabijesz. Ogólnie, co do twojej mamy. Pamiętasz ją, nie?
No pamiętam.
Ona była bardzo chora.
Raka miała.
Zaopiekowałem się ją. Wszystko jest z nią dobrze, ma prywatnego lekarza.
Mhm. To dobrze.
Cieszysz się, że ci pomogłem?
Nienawidzę jej. Nawet nie przyszła do mnie na widzenie.
No bo ona jest chora na mózg.
Nawet nie przyszła do mnie na widzenie, a mogła przyjść.
Ale ona nawet nie wiedziała o tym, że ty jesteś w więzieniu.
Jak nie wiedziała, jak byłem najbardziej poszukiwaną osobą w całym mieście. Chciałem zabić agenta federalnego.
No nie wiem.
W końcu wolność.
No i ogólnie, jak ci tam minęło żyćko?
Mhm, bardzo źle.
Dobra.
Zmieniłem trochę swój imidż.
Andrew, wsiadaj do przodu. Andrew, do przodu.
Jak możesz zauważyć.
My do tyłu idziemy.
Proszę.
To co to jest za złom?
Czekaj, Shiro, niech Andrew wejdzie.
Oj, sorry.
Co jest za słom? Zostaw to.
Proszę.
Złom.
Dziękuję.
Auto zamykanie.
Przestaniesz, Shiro.
Nie.
Serio, jesteś jakiś nadpobudliwy.
Czuję pragnienie zabijania.
Siadaj. Siadaj, bo cię zaraz zostawię tu.
Jedź, to jedziemy.
Jedziemy na willę.
Szybciej.
Ty nie mów mi, co mam robić.
Zaraz możesz nie żyć.
No właśnie, Shiro, nie podsuwaj się tak. Panowie,
Co, dojeżdżamy?
no, tam masz jakieś ciuszki, zaraz ci tam naszykowałem, ci kupiłem.
Widzowie, broń wzięliśmy. Do auta.
A co ty mi od razu ze schowka broń zabierasz, ty?
To jest moja broń. Dałem ci ją kiedyś na bloku.
A, pamiętam, dobra, weź sobie.
Gdzie zaparkować?
Do garażu proszę wjechać.
Ej.
Dobra.
Chodź, Shiro. Chcesz do twojej mamy podjechać? Zobaczysz się z nią?
Nie, przebiorę się i pójdę spać w normalnym łóżku.
Ona ledwo żyje.
Czekaj.
Coś ty powiedział?
No ale ja mówię serio. Byłem u niej sam.
Masz tutaj ubrania.
Coś ci pozwolił do niej przyjeżdżać?
Zamknij się. Masz tu ubrania.
Jestem jej ochroniarzem, tak się składa. I ci jej pilnuję.
No właśnie. Zostaw go.
Więc radzę ci mnie nie zabijać.
Możesz nie celować tą bronią. Masz ubrania, Shiro.
Dziękuję.
Tu ci kładę.
Idę się przebrać i idę w kimę.
Co, chcesz tu zamieszkać?
Dobra, przy tom ochroniarz.
Shiro.
Nie wiem, spać mi się chce.
Ta? To, tu masz pokój, chodź. O, tutaj. Skąd wiedziałeś?
Dobra, widzowie, i to już koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam do oglądania następny odcinek za 2 dni, po oczywiście długiej przerwie. Dołączenie do ekipy nagrywkowej F, link w opisie, zagotowanie się, aby nagrywać z nami. A teraz <clears throat> Zapraszam za 2 dni. I elo! Koniec odcinka.